Cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z bestpalm kropka p l. Znalazłem trochę trachykarpusów wagnerianusów. E, przebiorę, wybiorę najładniejsze, bo są oczywiście różne, tak jak wszędzie, tak? Mniej więcej, ale bardzo dużo jest zarezerwowanych i w zasadzie <laughs> nie zostało ich tu dużo, ale wybiorę tyle, tyle ile się da. Tyle ile się da zabiorę e, i po prostu będziemy, że tak powiem, e, sobie tym handlować. E, Przepiękne, te są naprawdę ładne rośliny. O, te nie są zarezerwowane. To wezmę na pewno te pięć, pięć, sto, sto, sto dziesięć, to na pewno wezmę te. E, tutaj też nie są zarezerwowane, więc też te wezmę. Tak myślę, że nie, a może są zarezerwowane, ciężko mi powiedzieć. E, w każdym razie, no zobaczę, ile uda mi się, ile uda mi się zarezerwować, to tyle wezmę. I będziemy, y, oczywiście działać. Zaraz przyjdą.